Witam, ja jestem Garneku, to jest Rogue Legacy. Porozmawiajmy o grach komputerowych, Po prostu tak naszło mnie coś na rozmowy. Nagrałem tymi trzema postaciami grę. Ale niestety nie nagrałem dźwięku z mikrofonu, bo jestem idiotą. I muszę nagrywać od początku, o tak ładnie mi się rozmawiało o tym wszystkim, o grach, o pasji. Nie no, o pasji nie rozmawiałem niestety. Albo, no, stety. Już lepszy ten damage jest. O, no zebrałem runę w podejściu ostatnim. Nie pamiętam do czego. Aha, do pancerza. Pierwsza runa do pancerza. To mi się przyda, bo są skrzynie te takie specjalne. Wprawdzie trochę ścinać. Ale myślę, że zaczniemy o grach. Gry są robione dla pieniędzy. Tyle wam powiem. Od razu. Teraz. Teraźniejsze gry dla pieniędzy. Ludzie starają się jak najwięcej wycisnąć z danych gatunków, po prostu tworząc klony innych gier. I to odrzuca czasami po prostu. Ile może klonów na przykład takiego Minecrafta być? Klonów Diablo już jest ile, no patrzcie. Są to dobre klony, bo to wciąga, ale to jest to samo, to nie idzie naprzód. Naprzód idzie tylko grafika i elementy w tej grze. Powinny powstać nowe gatunki. Właśnie to jest, Rogue Legacy jest jednym z nowszych gatunków. Bo ja dużo takich gier naprawdę nie widziałem. No, The Binding of Isaac się zalicza. Ciężko nazwać ten gatunek, to jest... Survival Sandbox RPG, tyle wam powiem. I to widać, że ten gatunek się rozwinął, stworzył się nowy podgatunek właśnie tych gier jak Rogue Legacy. Tak jak na przykład Minecraft. Minecraft był czymś świetnym, ja uważam, że Minecraft jest genialną grą. Coś, ale po co do cholery jasnej robić milion gier o tym samym? O kładzeniu klocków, o Minecrafcie. To jest masakra, no. Ja kiedyś powiedziałem, że wyjdzie kiedyś gra Minecraftowo podobna, tylko że będzie można budować z trójkąt. No i wyszła. Gdzieś tam wozi on na YouTubie zrobił jako materiał. Jest taka gra. Gdzieś można budować świat z trójkątów. No i boże. Masakra. Minecraft jest ogólnie grą, która zapoczątkowała gry z super niszczalnym otoczeniem. Czy oczywiście przed Minecraftem były takie gry, ale to było coś nieznanego. Takie bardzo nieznane. Najbardziej wymasterowanym gatunkiem dla są platformówki, tylko ich mało wychodzi. Ta gra jest trochę platformówką. Znaczy, no jest platformówką. I ten gatunek już się chyba raczej nie rozwinie już za bardzo. Najwyżej zrobi się z tego taki podgatunek jak to, co zaraz widzicie. Takie strzelanki, one są jednolite, bardzo mnie to denerwują. Na przykład... O, nie lubię tego challenge'a. Na przykład Call of Duty, no patrzcie, to jest taki skok na kasę, oni robią to samo przez kilka lat.
Zarąbałem. To mnie tak denerwuje. Po prostu nie wytrzymuję tego, że twórcy tej gry cisną te pieniądze i cisną, robiąc to samo. Teraz ponoć ten nowy Ghosts ma mieć jakąś tam lepszą grafikę, ale to jest wciąż to samo, no. Czego nie mogą wydać jednej gry, do której będziemy wydawać milion DLC i żeby nie robić nic nowego przez najbliższe kilka lat. Tak co roku, co dwa wychodzą nowe Call of Duty, które są prawie takie same. Się niby fabuła zmienia, ale kto patrzy na fabułę? Nie wiem. 5% graczy może na tą fabułę patrzeć. Ta gra jest tak na pieniądze zrobiona, że to jest koniec. Na przykład mnie odrzucił Assassin, bo kupiłem... Grałem w pierwszego Assassina, to było świetne, mi się podobał ten system, mówię, chciałbym to w bardziej rozwiniętym trybie, z większą mapą, super fabułą, która mnie znowu wciągnie, to będzie genialne. Z polskim dubbingiem, no nie wyszedł ten polski dubbing niestety w drugiej części Assassina. No to i nawet dobrze. Mniej ludzi by narzekało, chociaż ja narzekam, że nie ma tego polskiego dubbingu, mi się podobał. No i wyszedł Assassin's Creed 2. No i to było super gra, naprawdę. Kupiłem ją, grałem, całą przeszedłem, genialna. I wyszedł Brotherhood. Ja mówię, no nie, no nie wejdzie mi już Brotherhood, no ten chodził na najniższych, no to Brotherhood to już raczej nie wejdzie. No to kupiłem Xboxa już wcześniej trochę, więc mówię, kupię na Xboxa, zobaczymy, jak to będzie. Przeszedłem całego, był świetny, ale mówię, że coś nowego by się przydało, coś, nie wiem. Fabuła i tak inną bym chciał już, bo i tak ta fabuła się ciągnie. A coś nowego, coś innowacyjnego. Co nam dali? Prawie to samo. Te same systemy. Bardzo podobny HUD, który się tylko zmienił leciutko. Trochę tylko ulepszony tam system. Brotherhood był świetny, bo on ulepszał Assassin's Creed 2 to bardzo, ale po Brotherhoodzie już dużo nowości nie było. To denerwowało. Trochę tutaj gardło mnie już boli od gadania, bo mówię już 40 minut. Tamten materiał poszedł się walić. Tak mówię o tym samym, nie? I dużo takich gier, no... O, super. Mimik. Dużo unikalnych gier jest. Jest bardzo dużo unikalnych gier, które kiedyś były jedyne w swoim rodzaju. Teraz już są takie... Kurde, myślałem, że jakoś to zrobię. Dobra, przejdę przez nich. Nie, nie, nie. Tym asasinem tutaj pociskam. No i wyszłem. Co na przykład? To jest jak z YouTube'em, naprawdę. Tyle ludzi kupuje rzeczy. Ktoś zrobił vlogi, to jest super vlogerem. Będę lepszym vlogerem. Też nakręcę vlogi. I zobaczymy, co się z tym stanie. O Jezu.
Albo wyszło GTA. <gasps> Może zrobimy grę GTA, tylko coś tam zmienimy, tak delikatnie, tak żeby to było unikalne, no, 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 no. No to nie wiem, Sleeping Dogs może. Fabułę, kompletnie inną od GTA, na przykład, nie wiem, Chiny, tak, Chinatown, system walki, tak, i to wszystko, reszta będzie taka sama. No i patrzcie, co wyszło, no. Dostałem strzałem w mordę. No i wyszła gra, bardzo podobna. Sleeping Dogs jest świetną grą, bo ma ten system, to jest jedyne chyba, co wyróżnia. To mnie denerwuje. Gdzie szukać unikalności? Wyjadacze gier będą szukać tej unikalności wszędzie. Na przykład w tej grze znalazłem unikalność, bo ciężko znaleźć drugą taką grę z takim humorem, tak genialnie systemem tego wszystkiego, że jest koniec świata. Wysyp RPG, wysyp gier postapokaliptycznych po wyjściu takiej gry jak Fallout, wysyp gier zombie po Left 4 Deadzie na przykład. To jest oznaka pieniędzy i ludzi, którzy są łasi na te pieniądze, bo nie ukrywajmy tego, jest zabójczo dużo. Wysyp gier na RPG Makera, wyszło parę gier tam, AO, coś tam, IB wyszło, no i co? Dalej jest skrzyneczka. Nagle jest wysyp tych gier na RPG Maker, jakiś super RPG-ów, tutaj to, tu, to. W ogóle RPG Maker bardzo dużo ściąga od na przykład takiego Final Fantasy. Patrz, sequelowość, nie? Zrobili sobie ścisłą czołówkę ludzi, którzy kupują gry Final Fantasy, ci twórcy. No i patrzcie, ile wyszło części Final Fantasy. Ja nie wiem, ile już wyszło, nie liczę, bo ta liczba jest tak niesamowita, tak to mnie denerwuje, ile tych części wychodzi. Chociaż mogłyby się czymś różnić. Bardzo fajną odskocznią w świecie Final Fantasy jest Dissidia Final Fantasy na PSP, w którym jest Final Fantasy, ale nie jest to turówka, to jest bijatyka i to jest dobre. To jest zmiana gatunku, wielogatunkowość. Na przykład patrzcie, kiedyś gry o Harrym Potterze były świetne. Były to platformówki zręcznościowe, dubbing był polski, były znajdźki, był nawet jakiś system RPG, tam życie można było zwiększać. To był Harry Potter, nie? Ludzie to kupowali, się cieszyli, że takie świetne gry wychodzą, mimo to jest tylko na podstawie filmu gra, a tak genialne wychodzą gry. Wyszła czwórka, która nie wiem, co się starało robić, chyba Diablo. To był hack and slash jak cholera. Może slasher tylko. Nie, nie pamiętam już. Chyba tylko slasher. Takie ściągnięcie ze wszystkiego. Tu jest przejście, nie mam dwarfizmu.
Całej linii. Nie było złe, miał ładną grafikę, dobrą fizykę. Na PlayStation 2 mam Harry'ego Pottera 4. Ale to było odskocznia, no patrzcie, wielogatunkowość, no. Zrobić z zręcznościówki jakiegoś RPGa. Później piątka wyszła, to już w ogóle, to jest, nie wiem, piątka to jest przygodówka już tylko. Jakiś tam system walki jest, ale to beznadziejne. Reszty już nie patrzyłem, bo po prostu już nie chciałem się w to grać. Pierwsze Harry Pottery jednak były najlepsze. Na przykład lubię, jak coś wraca do korzeni, jak na przykład seria była słaba, ale nagle wychodzi coś super w tej serii, który niszczy po prostu system. To jest genialna rzecz, według mnie. Bo to ratuje tą serię. Na przykład Call of Juarez, patrzcie jaki shit. To jest Call of Juarez The Cartel. Dobra. Nie powiem, że to jest shit. To jest średniak. Bo się da grać, to nie jest takie złe. System walki może jest strzelania słaby, ale dubbing daje radę. Grafika... Grafika jak grafika może nie daje rady. Ale są gry niskobudżetowe, które sobie świetnie radzą, na przykład Dead Island. Też budżet jest tutaj ważny, bo tym więcej ludzie zarabiają, tym większy jest budżet. Ale mogą na przykład walić na budżet, zrobić podobną grę, po prostu wziąć więcej pieniędzy dla siebie. To jest Call of Duty. Moi drodzy, to jest Call of Duty. Teraz sobie nowy silnik zrobili, chyba ulepszyli czy coś. Ma to też do siebie, że ma tą samą grafikę. Kurczak tam jest, mi się przyda. Dużo to będzie leczyć bardzo. Odrzuca gracz. Ja już na przykład nowy Call of Duty nie kupuję, bo są za drogie. Wychodzą za często i są takie same prawie. Bo co jest innowacyjnego od Call of Duty 4 do MW3? Co, więcej broni? To nie jest innowacja, to jest po prostu jakieś ulepszenie gry, dobra. No spróbujemy jakiegoś chesta, na przykład tego ostatniego. Nothing! Dziadu, przegrałem. Raz mi się udało, że wygrałem. No kurczak, pieprzony kurczak. Tak najbardziej. O Jezu. Ło! No kurwa. Masakra. Denerwują mnie właśnie takie gry jak podróbki Minecrafta, podróbki Terrarii. Mam dystans do takich gier już naprawdę, bo to jest... To tak, to niszczy tych ludzi, co stworzyli te oryginały, na przykład Minecrafta. To niszczy, bo to zabiera im fanów. O kurde, a co to mi 200 zadało? Czemu to mi 200 zadało? Przecież ja nawet tyle życia nie mam. Nie wiem, co się stało. To się popieprzyło chyba. Bo mi się coś wydawało, albo się... Litery pewnie, cyfry znaczy się. Kurde. Giń, pieprzona skrzynko.
To zabija ludzi. Sekwelowość, sequele. Sequele ratują grę, jeżeli będą innowacyjne. Akurat w strategiach to nie ma znaczenia. Ważne, że strategie nie mają nic innowacyjnego. Strategie są takie same od wielu lat. I równie dobrze mogę odpalić takiego nowego StarCrafta 2, jak i Warcrafta 3 starego. Także to od tych samych twórców, ale jest to to samo, no. To Total Annihilation to jest innowacyjna strategia. Na przykład Company of Heroes innowacyjne, bo tam są dodawane nowe rzeczy, które są już na chwałę XXI wieku, jakieś systemy deszczu, wszystkiego. To jest fajne bardzo. Dobra, zapaliłem sobie światło w pokoju. Dobra, gramy dalej. Gramy sobie teraz Lich Queen. Nie Lich King, tylko Lich Queen. Damage. No i wypadałoby jakąś tam runę kupić tam ostatnią. Oho, ho. 79 level, ładny. Na przykład gry muzyczne to też jest przykład nowych technologii. Niby są te nowa, lepsza jakość. Niby teraz gry muzyczne wyglądają inaczej. Ponieważ twórcy już się nie skupiają na utworach aż tyle, tylko na grafice. Gra muzyczna z grafiką, matko boska. Ważne jest to, żeby do gry pasowało wszystko, żeby wszystko było zrobione tak jak należy, tak jak trzeba zrobić, żeby nie było bugów żadnych. To jest zaleta dobrej gry. Jak gra ma mało bugów, to można ją testować. To jest fajne. Też są gry pobagowane, są świetne, na przykład Dead Island. Ale są jedne z nielicznych. Jeżeli mowa o unikalności, na przykład patrzcie... Dobra. Kiedyś, jak wychodziły gry, to wychodziły od razu pełne. Twórcy się nie bawili w alfy, w bety, a teraz jak wszedł ten Minecraft, patrzcie, ile gier kurde wychodzi w fazie alfa, albo nawet jeszcze pre-alfa, już można ją kupić, no, o, można ją kupić i wesprzeć twórców w grze Kickstarter, ha ha ha, lol, omg. Patrzcie, patrzcie, ile tego wychodzi. To z jednej strony jest dobra, ale z drugiej strony, no, skupili najwcześniej, mają najmniej. Najlepiej to robić tak, że na przykład cena jest mniejsza wtedy. Właśnie Minecraft tak był dobry, że jak kupiło się go wcześniej, to się miało mniej, ale za niższą cenę, ale później się miało więcej, też za niższą cenę.
Kapujecie, możecie kupić alfę, mogliście kupić alfę Minecrafta, a macie dostęp do tej wersji, która jest teraz, która jest super rozbudowana, jest milion modów na stronach. W modach też jest coś fajnego, lubię, jak mody wychodzą do gry. Jak mody wychodzą do gry, to znaczy, że gra, że twórcy się postarali, o tak mogę powiedzieć. Jak sam mod do jakiejś gry, to znaczy, że twórcy postarali. Na przykład Call of Duty 4, patrzcie. Gra, która wspierała mody. To było genialne. Były mody na zombie, były na wszystko, były na paintball, był gunblade. Było coś niesamowitego. Gra strzelanka taka super rozbudowana i realistyczna, a tutaj mody, wsparcie dla. Później Call of Duty tego nie miało. Chyba Call of Duty 5 miał jeszcze wsparcie, o ile pamiętam, ale reszta już nie. Piątka Call of Duty w ogóle jest na identycznym silniku co czwórka, wygląda nawet tak samo prawie. No i znów oryginalność leci, chociaż tam dodali tryb zombie, który trochę odwracał to, co ludzie mieli za tą grę, bo nie była taka zła. Piątka była dobra. Wbrew ludziom. Patrzcie, teraz ile wyszło gier podobnych do GTA, ile wyszło gier podobnych do Minecrafta, ile wyszło strategii, które są prawie takie same. Nie wiem, ile wyszło gier logicznych podobnych. Jedyną logiczną grą, której nikt nie powtórzył jeszcze, na szczęście, dzięki Bogu, chociaż jest niby tam jedna gra flashowa, jest to Portal. A po tej grze flashowej to jest Portal Mario, taka flashówka taka. To jest jedyna unikalna gra zręcznościowo-logiczna tych czasów. Jedyna. Nie znam więcej po prostu. Nie ma więcej. Ciężko wycisnąć coś takiego. Na przykład skończyły się gry tekstowe, w których point clickowe, nie można skakać, co? To ja pierdzielę tej gry. Skończyły się gry point and click. No mało, bardzo mało wychodzi tych gier. Niestety. Ale na przykład chwalę twórców Resident Evila. Dlaczego? Mogliby zrobić Resident Evila takiego jak były jedynka lub dwójka, czyli super trudni, ale tego nie zrobili. Dlaczego? Ponieważ oni nie skoczyli na pieniądze. Oni zrobili coś nowego. To się nie podoba niestety ludziom. Nie podobają mi się te nowe Resident Evil ludziom. W większości, tym starym wyjadaczom. Ale to jest coś nowego, to jest wreszcie skok, że jest zmiana konwencji serii, że twórcy nie cisną w kasę i nie chcą zrobić czegoś po prostu dla tych samych ludzi, tych samych odbiorców, tylko robią coś innego, co się spodoba innym ludziom. Też może to być dla kasy, ale wiedzą, że to jest ryzyko, wiedzą, że mogą mi dostać mniej pieniędzy za tę grę, ale i tak ryzykują. Bo chcą zrobić coś nowego.
Twórcy Call of Duty tą drogą nie idą, robią to samo praktycznie. No, trochę tylko zmieniam. Black Ops mi się podobał na przykład dla fabuły. Nie wiem, jak jest z Black Opsem dwójką, czy to ma coś związanego z jedynką, bo nie grałem. Ale pierwszy Black Ops miał super fabułę, to jest jedyne Call of Duty, gdzie ja fabułę znam. Ja w grach wojennych, strzelankach, FPS-ach nie lubię fabuły. Dlaczego? Się na niej kompletnie nie skupiam. Zero. Nic. Wszystko pomijam. Nienawidzę fabuły w strzelankach pierwszoosobowych. Black Ops, jedyna strzelanka pierwszoosobowa, której fabułę znam na pamięć. Było genialne. Tyle wam powiem. Multik też był świetny. I był tryb zombie, który też był świetny. Black Ops jest świetną częścią Call of Duty, tyle wam powiem też. Cały czas mówię to słowo, nie wiem dlaczego. Ta gra, w którą gram teraz, Rogue Legacy, jest też super unikalna. Bo jedyna podobna gra, którą mogę wymienić, to jest... No, super. The Binding of Isaac. To jest bardzo zbliżony gatunek do tej gry. I dużo takich gier nie ma. Po prostu nie ma. Nie da się znaleźć podobnych gier do tej i do The Binding of Isaac. Nie wiem, jak macie jakieś, to znajdźcie w komentarzach. Albo zobaczcie, wyszły MMO. Pierwsze MMO jakieś tam. No spoko, no to wyszło jeszcze jakieś inne małe MMO. Jako że skok na kasę, to dużo ludzi zrobiło te MMO. No dobrze. Tych MMO było mało. Wyszedł WoW. Co się kurwa stało? Przeklałem, przepraszam. Wyszło miliony innych MMO, które są tak podobne do WoWa i są tak idiotyczne, bo nie dodają nic nowego, że to mnie załamuje po prostu. Nie wiem, jak można grać w jakiś MMO, który jest na przykład kopią WoWa. Nie lepiej pograć w oryginał. W ogóle nie lepiej w ogóle nie robić takich gier. Albo żeby gracze zrozumieli, żeby nie grać w takie gry. Dlaczego? Żeby twórcy robili coś oryginalnego, bo gry nie idą do przodu w ogóle. Takich gier jak Rogue Legacy jest mało, które są innowacyjne. Chociaż Minecraft był dobrą innowacją, tyle wam powiem. To jest... O, zginąłem. Za wysoki skok zrobiłem. Ale to mnie niszczy po prostu. To niszczy... To niszczy gry. Paladyn. Czego nie mogę Shinobi wylosować? Nie wiem, magia, czarna magia. Może potki ulepszę, co? A jebnij. Coś pewnie coś nowego odblokuje. Tak myślałem. Spell Thief. Nowa klasa. Ciekawe. Upgrade'ujemy mana. Nie wiedziałem, że tam jest nowa klasa. No ja jestem zdania, że pewnie milion gier wyjdzie po tej grze, którą teraz widzicie, którą gram. To jest pewne, naprawdę.
Assassiny, nie Assassiny. Kto spróbował skopiować Assassina? Nie wiem, Prototype, ale... Infamous. W ogóle wyszła gra bardzo podobna do Prototype, która się nazywa się Infamous. No. I ludziom się strasznie spodoba, ma ten sam system poruszania się, ludzie. Coś innowacyjnego dajcie, proszę. Jak jest coś innowacyjnego, to ja w to gram. Tyle wam powiem. Jak będzie jakaś innowacyjna gra, to ja ją muszę mieć po prostu. Chyba że Portal. Portala grałem demo. Macie nawet na starym kanale chyba sprzed roku, jeszcze nawet więcej. Demo grałem. Też mi się bardzo spodobała ta gra. Nie kupiłem jej, ale demo przeszedłem, jak widzieliście. Mnie denerwuje. Jak takie shitowe studia, jak na przykład... No niech ci będzie, że zacytuję bananowego Janka. Takie studia jak Blast może istnieć, a na przykład takie studia jak THQ gryzie glebę. To jest prawda. To jest... Gry nie idą do przodu. Jak powinny pójść. Jak szły. Nie wiem. Tak mogę powiedzieć. Wyszedł Max Payne ze spowolnionym tempem. No dobra. W ogóle milion gier z bullet time'em. Total Overdose. Wszędzie bullet time teraz wcisnę. Jest fajny? Jest. Nowy element gry? Jest nowy element gry. No proszę. Ale taki... Spróbujemy. Hell jest bliżej. Uuu, co to daje? Nie pamiętam. To się pokaże gdzieś tu? Nie pokaże się. Nie pamiętam, co dawał Helios Blazing. Ale się gra ścina i to cholernie, więc coś niesamowitego. Chyba że się gra po prostu powinna ścinać, ale się ścina. No. Na przykład patrzcie Tomb Raider. To jest postęp. Dlaczego? Bo zrobili coś innego. To już nie jest tylko jakaś super zręcznościówka, to jest super fabuła, genialna fabuła, powiem. Świetny system walki. Wciąż jest to przygodówka. I to się nie zmieni. I też jest wciąż dużo wspinaczki. To ładnej wspinaczki. Ta gra jest świetna, tyle wam powiem. To jest krok do przodu. Ale nie jak Assassiny i inne takie shitostwa. Specjalnie wskoczyłem na te kolce, żeby zabrać gold. Jestem tak zachłanny jak twórcy Call of Duty Infinity War. Dobra, przepraszam tych twórców, jeżeli to oglądają, mam nadzieję. 10 wyświetleń może będzie na tym filmie. A jak więcej, to dziękuję.
Mnie ciekawi, ile jeszcze takich firm, ile takich klonów powstanie w najbliższych czasach. Ile potu ludzie będą zrobić, żeby sklonować idealnie jakąś grę. Ale jeszcze jest drugie. Jeszcze jedna rzecz. Ile wejdzie unikalnych gier, które zaskoczą, czarują gracza. No looking? Jak ja miałem to zrobić? Pewnie tu jakieś przejście cheaterskie. Albo tu. Nie mam pojęcia. A chyba, że tak! No, też mogłem to zrobić, dobra. Zlamiłem. O. Ho. Patrzcie, ile wyszło MMO darmowych. No i to jest koniec po prostu. Branża MMO jest zamknięta. Jest tyle darmowych MMO, żeby na przykład nabić ostatni level jakiś super mistrz MMO, to on nie zobaczy tych wszystkich gier. Naprawdę. Patrzcie na Cube World. Połączenie RPG i Minecraft. To jest znów nowy gatunek, który jest genialny. Bo jest genialny. Ja to grałem. No spróbuję. Pierwsza. Kurde, ty dziadu. Dawaj mój hajs. Nie wygrałem. Smutne. Tyle golda stracić. O, boss tutaj był. Byłby. Mnie to bawi. Ale co wy myślicie o tym? Bo ja nie wiem, naprawdę. Myślicie, że nie wiem, że gry dobrze idą w dobrym kierunku, że wszystkie gry będą takie same i nie wiem, wielogatunkowość będzie taka, że z wyścigówki zrobią strzelankę. Z Twisted Metal na przykład jest fajną wyścigówką. A nie ma drugich gier <clears throat> takiego typu. Nie wiem, z RPG zrobią jakąś logiczną grę, no to masakra. Chociaż to jest unikalność. Bo to jest takie połączenie na przykład nie ma. Ale słuchajcie, ja tutaj już długo nagrywam, to ja może skończę tę pogadankę tą. Trochę tutaj powiedziałem, wyżaliłem się, jak mi to nie podobają się nowe gry. Większość nowych gier mi się nie podoba. Nie są unikalne niczym prawie. Mają na przykład jeden jakiś element, który robi z nich unikalne gry, na przykład Just Cause. Unikalny element, akrobacje postaci. To wszystko. Jak fajnie się ta postać porusza. I to wszystko, to jest też GTA, ale ładną grafikę. Ale rym, ho ho! Dobra, mnie gardło boli. Na razie, cześć.